Witajcie, moi drodzy, na moim pierwszym odcinku.
Go, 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 go.
Z tej strony Czaszka, podłoga 1515. I ze mną jest Fazy Oliver.
Elo. Dawajcie mu suba i mi, jak nie, to przyjdę do was o 3 w nocy i was zjem.
Nie pytajcie.
Ale serio was zjem, to nie jest takie dla beki. O kurde,
Ja problemów nie miałem. Nie no, panie Maju, panie Maju.
To jest!
Nie no, proszę, panie Maju.
Nad łepetyną mi to przeleciało.
Jeśli problem masz, to sama dzwoń. On poda ci. Nie powiem co.
Obsraną dłoń.
<laughs> Ja pierdziu. O, dziękuję. Teraz już po tobie.
Nie powiem co. No co to miało być? Ja chciałem być miły dla ciebie, chciałem ci rzucić dwa bigi.
Nie, dobra, już taki nie będę.
Co to za gówno?
<laughs>
Lepszy taka emotka jest.
Jaka?
Lepsza emotka jest taka. Ta emotka jest lepsza.
Mhm. Snoop Dogg.
No.
Da-da-da-da-da. I feel this on the hill energy. Snoop Dogg, Snoop Dogg.
Fuck. Zaznaczyło mnie? Nie zaznaczyło.
A gdzie ty jesteś? Skąd? Skąd? Ha. Snoop Dogg, Dogg. Czemu nie? Nie, dobra, wiesz co? Ja nie będę taki łaskawy.
Ty mi nic nie zadałeś. Co ma być?
Jak ja się nic...
No ty mi zadajesz jakieś 100 HP tylko.
Poda ci obsra...
O Jezu, ja się tak wkurzę zaraz na ciebie.
<laughs>
Nie, nie! Ej, czemu ja nie ginę?
Essa coś z tobą.
Ej, czemu dopiero teraz? Sorry widzowie za to słówko przed chwilą.
Ale Essa z tobą.
Bab!
To?
Nic, nic widzowie, nic, nic. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy.
Kibidi jesteś.
Nie pytajcie o te dźwięki.
Aha, ha, ale z ciebie bambik, bo nie masz 200 winów.
Nie pytajcie za te
Uuu, zrobiłem ci glitcha. Glitcha ci zrobiłem.
No wiem.
Glitcha.
Nie pytajcie za te dźwięki w tle, okej?
<laughs> Bye bye.
Kurde, nie, nie, moi drodzy, nie, moi drodzy, nie, nie.
Tak, tak, twoi drodzy, tak, twoi drodzy.
Ej, panie Maju. Snoop Dogg, Dogg, da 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 da. I feel the sun here with the energy. Da, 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 da.
Ha, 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 ale z ciebie bambik. Mam 2000,
Masz problem?
mam 200 skinów.
No ty nie masz po prostu. Chyba że na innym, chyba że...
Nie no, mam 100. 100 ileś mam.
Serio?
Weź mnie nie wkurzaj nawet. Problem?
Jeśli problem masz...
<laughs> Jak do ciebie to przywaliłem?
Kurde, ja mogłem zatańczyć emotkę i to by się ode mnie odczepiło. Kurde! No ja nie mogę! Kurczaczki pieczone!
Ha, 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 ha. I co, mówili, że łatwo ze mną?
Nic takiego nie mówiłem. <laughs>
Wcale.
No kurde, wcale. <clears throat>
Pa, ja się trzymam ściany. Ty, pa, ja... Skibidi Sigma, O, G, G, O, Sigma.
Razy dwa lód.
To daleko nie leci. Czemu ja tyle matca dostałem? Czemu ja tyle matca dostaję?
Bye.
Pieprzaj, Janiec. Pieprzaj.
Pepsaj.
To nie mój problem.
Pepsaj.
Nawzajem.
Zawsze jajem. Mogę ci puścić bąka, czekaj. O, już.
Co ty kurde robisz? To jest chłopie film.
A, nie widziałem.
Moi drodzy. Fazę może być czasem trochę dziwny.
No, on jest gorszy przy mojej koleżance.
Ej.
I przy jego koleżance jest gorszy.
Przestań.
Tararara.
Jakby co to, moi drodzy, nie jest prawda.
Wcale, wcale widzowie. Wcale widzowie, to nie jest...
Backward, backward, kadabra. It's under the matrix. And I see no backward.
<laughs>
O ty mały kurde chrzan.
Dobra, muszę... Dobra, widzowie, ja odchodzę z tego filmu. Nara.
Na razie, moi drodzy, to no to koniec filmiku.
Nara!